A to weź teraz coś, co będziemy mogli jakoś więcej postrzelać, mniej chodzić.
No.
Weźmie, się skupi, skupi całą swoją moc i energię i swoimi zmysłami spojrzy i powie, ta mapa jest dobra, włącz ją i ona będzie dobra.
Dobrze.
Zrobisz tak?
Tak zrobię.
Ale energia, panie Websonie.
Ma, ma, mapa się nazywa Apocalypse. Wow!
Wow, tak, Apokalips, wow, to musi być wow.
Wow. Od jednego do...
Oj, kakodemon na miniaturce.
Od jednej do czterech osób.
O. Jeszcze serduszka.
Chyba nie wiem. Dobra, dawaj ready, dawaj ready.
Aha, ready, ready, ja jestem always ready, wiesz jak to jest.
Apocalypse, wow!
Woo!
Woo! Hard coop, single player, Moon Mon Root, coś tam jeszcze, hashtag.
The Walking Dead. Woo! Build, build coś tam.
Bill Gates.
Toksyczny szlam potrzebuje więcej czasu.
Co?
Gramy na czas dla toksycznego szlamu, stary.
<laughs> Co? O. Apokalips, wow! Sensei Żółwik, czy jesteś ze mną?
Discord w trakcie, w połowie nagrywania nagle stwierdził, włączyć ci mikrofon.
Aha.
No, także jak już wspomniałem, WebSon śmierdzi, ale fajnie.
Fajnie. Sam śmierdzisz, kurwa. This is Sparta. Upła.
Nope. This is doom. <laughs> O, piecyk.
<laughs>
I to nawet taki Halloweenowy. O, elo.
Ej, diabliki. <laughs> Będę tak nazywał cały czas.
Przepraszam, co? Spoko, to ty wiedziesz na ignoranta nieznającego się na Doomie i w ogóle.
Tak, tak. O, strzelba.
Ja jestem tym profesjonalny.
Też masz tu strzelbę?
O, strzelba.
Nice.
No i teraz mogę grać. Elo.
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 Ała, to mnie za... Ała!
Elo.
<laughs>
O, plazma. Tu masz plazmę.
Gdzie plazma?
Mordko ty moja.
Gdzie, gdzie?
O, życiu. Żyćko.
Gdzie masz plazmę?
U, armor.
A, dobra.
U, karabin.
Nie lubię plazmy.
U, piła. U, lagi.
O, żyćko. O, piła.
O ja, jakie lagi. A mnie zlagowało.
O, dostajesz na mordę od czegoś.
U. Oczywiście, że jak mnie zlaguje, to Revenant będzie, no, co innego.
I to dwa.
E, u, hu, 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 lecimy z plazmą. Dzień dobry, kochane słodkie Revenanty.
Eee, lecimy z piłą. Ah, tak to się robi.
Chyba jak zrobimy przerwę, będę musiał zejść z ultra, tak mi się wydaje.
Mówisz?
Bo jak strzelam, to mi się zawiesza. Ale tylko jak strzelam.
To nie strzelaj, słuchaj.
O elo.
I co, lepsza mapa?
O ja pierdzielę, stary, musimy to. Muszę sobie zmienić, bo są lagi takie, że o Boże.
O Boże. Ale to lagi sprzętowe czy internetowe?
Sprzętowe.
Okej. Okay. To możesz sobie teraz zmienić w sumie, czy nie możesz?
Może tak? No zmieniam.
Dobra. Ja próbuję przeżyć.
Sprawdźmy, jak będzie tak. Na czas, na...
O! Co się stało?
Oła, w mikrofon uderzyłem. Więc Michale, lecę do ciebie.
Stary, tu jest jakiś ten. A ty jesteś tu jakby?
No jestem, ale na samym początku. Where are you now? Another dream. O, elo.
Revenant.
Co się stanie, jak spadnę tam?
Oczywiście, że za mną lata, nie?
Aha, tu jest.
A! O, ale mu zmiażdżyłem czachę. To dopiero początek. Mwahaha.
Muchoho.
Jesteśmy ready, bo tu trzeba to odpalić chyba.
No ja jestem zawsze ready.
No to go. A się wydar. Po co te krzyki?
No właśnie. Usiądźmy przy, przy mojej ulubionej melisce i porozmawiajmy jak cywili- cywilizowani ludzie.
Jak cywilizowane demony. O, wyrwałem mu szczękę. Prawda? Nie wiem, co ta mapa ma związanego z horrorem, oprócz tego, że są lagi, <laughs> które są horrorem każdego gracza, haha.
No i to jest... To jest for...
Jezu, ty jesteś cały zakrwawiony.
Tak?
O mój Boże.
Ja się zastanawiam, czemu przeciwników żadnych nie ma.
Jak to nie?
O, jest słodziak. Jeszcze nie, on nie jest słodziakiem.
A, i znowu łeb rozwalony.
<laughs> Elo.
Jezu.
No dzięki, że mi zabrałeś, jak ja specjalnie po życie idę, nie?
Ja też idę po życie.
Uuuu! Boże, jaki on jest O P, nie?
Co?
Dostałem chainguna.
Skąd?
Powiem ci, stary, że nadal mi laguje trochę. Bo już na średnich gram.
<clears throat> To nie wiem, totalnie. O, tu masz, tu, tu masz życie.
Ale tylko ta mapa.
O, o super shotgun.
O.
O Jezu, Revenanta nie ma.
Bo my we, w, obydwaj na niego w tym samym momencie.
Super shotgunem? <laughs> Aha, to nie widziałem nawet. No i git. I odpalando.
Oho. No ja pierdzielę.
Co on powiedział, że jest otwarte? Oj, zawiesiłem się.
Aha.
Zawiesiło się totalnie.
Fajnie. Siup, siup, siup.
Ty, jak się zabija z super shotguna, to chyba z nich zawsze H P wylatuje. Albo ktoś to tak zaprogramował, że wylatuje. Ogółem. Tylko kończy mi się już trochę ammo do tego shotguna.
Dasz radę.
Już mi się skończyło. No na Revenanta z pistoletem to może nie jest najlepszy plan.
No lol.
Widziałem, jak spadłeś.
Te revenanty, te revenanty sobie chyba robią ze mnie jaja.
Widziałem to. <laughs>
Ja ci mówię, ja nie będę umierał w Doomie przez ginięcie. Ja będę w Doomie umierał przez... Znaczy nie będę umierał przez ginięcie. Nie będę umierał przez to, że mnie przeciwnicy zabijają.
Nie będziesz umierał przez zginięcie.
Tylko będę umierał...
O Jezu, a się zlagowało. Ale chyba czaję, że przez spadanie z mapy, tak?
Tak. Czy tak chamsko. Te lagi nie...
O mój Boże, co się stało? O, akurat dobra, glo Glory Kill wszedł. Więc nie było źle. Je, wypierdzielaj. Fuck, umarłem. Spadłem z mapy.
O lol. <laughs>
Ale co, tak całkiem? Koniec?
No chyba.
Nie, czekaj, jestem. Nie, nie ma mnie. Co jest? No nie miał każdy dostać trzech żyć?
Walnijmy, stary, to jakąś, gdzie mnie lagować nie będzie, bo to jest dramat, no, że ja normalnie w Dooma gram na ultra, jest spoko, a tu gram na niskich, mam takie lagi, że nie mogę.
The fuck. Ale mnie też mnie tak zacina, że po prostu wyłącza mi nagrywanie, nie wiem czemu. Mirror's Edge Parkour.
O, po prostu... <laughs> Nie rozesz parku, nie. No i pięknie, mamy FNAFa.
No i pięknie na Five Nights at Freddy's style game How long can you survive? Instructions in the map.
Instruction in the map, one for players. Turu, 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 puf, puf.
Nie wiem, co to znaczy o W Laporte, ale to zrobiłem.
O nie, tu jest ten. Hell Knight chyba.
Kami de Gosze.
<laughs>
Aha.
O lol.
Dobra ta mapa. Czyli co, to jest po prostu mapa z Hell Knightem.
To chyba... To jest chyba celowo tak, że...
Że na raz cię zabija?
No chyba tak, bo wystarczyło, że do mnie podbiegł i ja już nie żyłem.
Że jak wejdzie? Aha. Nie rekomenduj. <laughs>
Super. Ty, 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 cium, cium, cium.
Cium, cium, cium. Żałuję, że on teraz ten... Czy tobie znowu wyłączył mikrofon?
Czy mi wyłączył mikrofon?
O Jezu, dobra, już się bałem, bo usłyszałem takie, taki wiesz, taki pierd, jakbyś go odłączył.
Czemu to jest Doom, a oni mi nie pozwalają strzelać znowu w zero amunicji?
O, teraz też mam zero amunicji. Ale to wygląda już lepiej.
No to ja lecę, elo.
Jump to get off cameras.
Ja nie mogę.
No, postawili bariery, nie da się przejść.
No nie, to, to o co w tym chodzi?
No to nie działa. O. Ej, widzę, jak idą te... Tu są te grubasy.
O, widzę kogoś też. Mankubus sobie idzie. Ale jak ja się mam bać mankubusów? No proszę was. O, patrz, idzie.
No.
Zobaczymy, co się stanie, jak nie zamkniemy drzwi. No poszedł sobie.
E. Tu jesteśmy. Tu jesteśmy. Czekaj, zobaczę drugie.
Eee. Aha, po prostu musimy przetrwać dziesięć minut.
Ej, tu jest przy drzwiach. Nie otwieraj.
Tylko zobaczyć. A mogę otworzyć?
Nie. Poszedł sobie w pizdu. Tu nie ma. O, o, what the fuck, widziałem to!
Ja nie, bo mi monitor mrugnął.